Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażemy Wam troszeczkę, jak wygląda takie codzienna obsługa przy świniach, może takich wolno, wolno wybiegowych, pastwiskowych, jak to się tutaj odbywa. Ich naturalne zachowanie <laughs> może będzie uchwycone, jak one tutaj reagują na pewne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest dosyć ciekawa rzecz, no przynajmniej dla mnie. I myślę, że dla osób, które będą chciały w przyszłości takim, a nie innym sposobem produkcji żywności się zająć, czyli właśnie pastwiskową hodowlą świń. Przepisy są jakie są, co tam u nas panuje i tak dalej, na to nie mamy wpływu, ale można to sobie jednak jakoś w logiczny sposób wszystko poogarniać. Też no, od jakiegoś czasu już tam słychać, że pozmieniało się dużo rzeczy. Dużo rzeczy się pozmieniało, jeżeli chodzi o produkcję świń na własny użytek, tak? To jest waż-, wa-, ważne stwierdzenie, na własny użytek. Te przepisy zostały złagodzone i to w dość dużym stopniu, czyli właśnie na własne potrzeby. Bardzo jeszcze mniej restrykcyjne są te przepisy w porównaniu właśnie nawet do takiego chowu pastwiskowego, no bo w budynkach to wiadomo, że tam jest reżim straszny i, i przez to właśnie zostało to porzucone przez, przez wielu hodowców. Pastwiskowy chów jest wyjściem dla osób, które mają chęć bawić się w ten sposób, w ten sposób produkować żywność, ale trzeba pamiętać, iż nie jest to, nie jest to produkcja, która może być rozwinięta na ogromną skalę. E, tutaj też są ograniczenia i tak dalej, i tak dalej. Należy się tutaj nastawić bardziej na sprzedaż e, detaliczną, na to, iż tego produktu nigdy nie będzie pod dostatkiem, <clears throat> e, bo w momencie, kiedy ktoś będzie zmuszony z takiej hodowli sprzedawać do, do zwykłej rzeźni, ubojni, no to, to, no to tutaj nie zarobi, że tak powiem. A niestety, no jakby na to nie patrzeć, czy to komuś sprawia frajdę, przyjemność, no mi sprawia wielką frajdę i przyjemność. Lubię to, co robię. Hobby to jest takie moje, moje, można to nazwać, taka hodowla tak zwierząt w ten sposób, ale też te hobby musi na siebie zarabiać, no bo jednak rodzinę trzeba utrzymać i całe gospodarstwo. Szału nie ma, dupy nie urywa, ale jest to, pozwala to na spokojne po prostu yy, funkcjonowanie.
No i tam na zapewnienie podstawowych potrzeb sobie i rodzinie. No i przede wszystkim sposób, sposób, no to jest sposób życia, tak? To też już jest bardzo specyficzne podejście. To też trzeba mieć na uwadze. Także tak, na temat przepisów dzisiaj się nie chcę tam za bardzo wypowiadać, aczkolwiek poruszyłem ten temat ze względu na to, iż w przyszłości niedalekiej to ruszę, dlatego że tu się bardzo wiele rzeczy pozmieniało na plus, można powiedzieć, i należy to po prostu wykorzystać. Dużo osób, którzy po prostu będą chcieli hodować świnie na jakimś tam skrawku własnego gruntu koło domu, mogą właśnie to robić dzięki właśnie tym zluzowaniom wymogów, pod warunkiem, że robią to dla siebie, nie na sprzedaż. Także tak, tutaj odłożę wkrętarkę. Zaraz tam dojdziemy, pokażę Wam, po co mi wkrętarka. Świnie, jak widzicie, budzą się troszeczkę do życia. E, południe to jest ten czas, kiedy one najczęściej i wszystkie, i lochy, i maluchy, szukają miejsca takiego właśnie do odpoczynku, do leżakowania, no, ucieczki przed słońcem, kawałkiem cienia i tak dalej. Chociaż tu prosiaki, jak widzimy, wywalone na cycki, leżą szczęśliwe. Ładne antałki, okrąglaki, eleganckie. <laughs> Co wieprzowinki? Ładniutkie. Ładniutkie. Przypominam, że jest to krzyżówka, e, krzyżówka e, świni puławskiej i świni złotnickiej pstrej. Więc tutaj ewidentnie, ewidentnie e, bardziej przypomina tutaj puławiaka. Ale bardzo fajne, mięśniste takie te prosiaczki są. Także wszystko elegancko. E, co tutaj? Mm, zastanawialiśmy się właśnie, jak to tam będzie z kastracją i obcinaniem ząbków. Już wiemy, że jeżeli chodzi o zwierzaka, który ma zostać na knurka, to ząbki musi mieć obcięte, dlatego że te zęby po prostu mu potem urosną bardzo duże i, i może być problem. To będzie zwierzę może nadmiernie agresywne, coś na zasadzie obcinania rogów u, u bydła. Ale to nie każdy stosuje, nie każdy chce, wedle woli, jak to sobie życzy.
Zależy od podejścia hodowcy do zwierzęcia i sposobu obycia po prostu przy tych zwierzętach. Ale to już tam inna kwestia. W każdym bądź razie my tu prosiakom nie obcinamy zębów po urodzeniu. Kiedyś to jak no, nastolatkiem byłem, powiedzmy, to, to to było robione u nas z tatą. Kastracja i zęby to było w drugiej dobie już robiliśmy i, i cześć. Tutaj jest inne podejście. Jeżeli prosiaki mają, mają dostęp do matek nie bez, bezproblemowy, matki mają wystarczającą ilość mleka i tak dalej, i tak dalej, to tutaj nic się nie powinno dziać. Prosiaki mają też bardzo, bardzo, bardzo dużo miejsca do wybiegania się, więc im się nie nudzi, więc też kanibalizm między prosiakami nie powinien występować, tak samo jak na razie żadnej, żadnych urazów fizycznych u macior ze względu na zachowane zęby też nie zanotowaliśmy. Co do kastracji. Kastracja będzie przeprowadzana w momencie odebrania prosiaków od matek. Jeszcze się, z... no, praktyka nam pokaże, jaki czas taki faktyczny będzie odpowiedni do odbioru, ale myślimy, że mniej jak osiem tygodni nie będzie. Na razie, na razie to wszystko obserwujemy, uczymy się i zdobywamy doświadczenie. Nie jest to wcale proste, jakby się okazało. Ale co zdobędziemy, co się nauczymy, to postaramy się Wam przekazać po to, żebyście po prostu też wnioski mogli wyciągnąć. <clears throat> Także będą odbierane od matek mniej więcej około ośmiu tygodni. Po, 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 po upływie ośmiu tygodni będzie wtedy kastracja przeprowadzana. Będą szły do budynku na te kilka dni po to, żeby tam właśnie szły do suchego na ściółkę i tak dalej. To będzie ten czas, w którym prosiaki się będą oduczały, oduczały mleczka. Tam będą miały wyjście z budynku na pastwisko później i już tam swój cykl produkcyjny będą zaczynały jako po prostu warchlaki, potem tuczniki. E, więc tutaj zaczniemy uruchamiać kolejne koło w cyklu zamkniętym, jeżeli chodzi o produkcję tuczników na przerób i sprzedaż w ramach R H D. Także tak to będzie wyglądało. Tutaj kastracja na pastwisku byłaby ogromnym błędem, ze względu na to, że tutaj po prostu jest wszędzie piach. Nie to, że to jest brudno i tak dalej, ale jednak piach jest piachem, brud jest brudem i moglibyśmy się po prostu bardzo dużej liczbie prosiaków pozbyć. Także tak to wygląda, taki jest plan, takie jest założenie i do tego będziemy dążyć. Świnie, jak widzicie, przyszły, poniuchały.
I cześć. I poszły leżeć dalej. Już wcześniej wspominałem, ale to tak, tak wygląda właśnie tutaj azyl dla prosiaków. E, ich własny paśnik, karmnik. One to taką mniej więcej łopatkę e, gniecionego zboża sobie zjadają dziennie. Ale i też tam lubią od macior podskubać. Ale tutaj jest ich własne. Tu im matki nie, nie, nie wyliżą, nie zabiorą. E, także tutaj jest takie ich dokarmianie. I jak widzicie, one bardzo chętnie tutaj z tego korzystają. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Że tutaj z tej strony muszę też zrobić e, drugi taki azylek dla tej grupy. Tutaj są po prostu młodsze. Na tą stronę poszły trzy maciory, które się jeszcze nie oprosiły razem z tamtymi. Tutaj jest pięć maluchów. Eee, pięć, pięć, dobrze. I tutaj jest jedna lożka i to jest tamta z tyłu, z prawej strony, taka jaśniejsza. Eee, oryginalne prosie maciory, z którą one przebywają i która ich karmi. Eee, maciora miała problem i tutaj trzeba było ingerować, że tak powiem. Ogólnie miała młodych dziewięć, pierwsze, nie dziewięć, osiem. Pierwszy prosiak był przy porodzie, chyba wielkości tego największego tutaj, a on jest, one są tutaj starsze od tamtej oryginalnej. Także był wielkości takich, kurde, prawie trzech prosiaków, yy, jakie są przy porodach. Więc zaklinował się, zablokował, to już były godziny wieczorne. E, no i nie, nie szło nikogo sprowadzić do pomocy, także żeśmy z Agatą zakasali rękawy, umyli ręce, założyli rękawice i, i no i wyciągałem prosiaki. Eee, jedno tylko jako drugie po tym, po tym kolosie, właśnie po włożeniu słomki do nosa, zaskoczyło, zaciągło i, i, i się lożka ma dzisiaj bardzo dobrze. Do dzisiaj, także bardzo fajnie. Co tam się zadziało? No po prostu pierwiastka, no tak się zdarzyło, że ten pierwszy prosiak był na tyle duży, iż zatkał kanał rodny. Maciora już też taka była, że tak powiem, no już ciężko z nią było, ale jeszcze miała skurcze parcia, więc właśnie z naturalnym rytmem parcia udało mi się to zrobić, ażeby jej pomóc uratować. Na drugi dzień była konsultacja telefoniczna z weterynarzem. Wszystko dokładnie opowiedziałem, opisałem.
Obserwować, co tam, jak tam e, miało być. Nic złego się nie działo na szczęście. Wszelkie środki, że tak, środki ostrożności i cała higiena była zachowana. Jednak tutaj kanał rodny yy, świni to, to musi być tutaj czysto i sterylnie. Yy, udało się nam to zachować i nic, żadnych infekcji się nie wdało. Na drugi dzień dostała jeszcze właśnie cztery prosiaczki. Yy, jak już widzieliśmy, że jest wszystko z nią w porządku, że ta jej lożka yy, je, no to dorzuciliśmy cztery yy, i mają się bardzo dobrze. I trzymają się w kupie i tylko nią ją ssają. Także ona tam sobie poszła w cień. Zaraz ją tutaj znajdziemy. Co jest ważne przy prosiakach też, od trzeciego, czwartego dnia muszą mieć dostęp do świeżej, czystej wody. Dlatego też beczki mają po dwa poidła. Jedno na wysokości piętnastu centymetrów, drugie na wysokości trzydziestu, tak żeby tutaj ułatwić. Ale maciory dorosłe piją i z tych, i z tych, bez, bez różnicy. E, minusem, minus jest e, tych beczek, właśnie takich poideł, czy powiedzmy jednego skupiska poideł, jest taki, że świnie się przy nich kładą, ryją, bo tam leci woda. Jedna maciora idzie pić, a druga zaraz leci e, i ryje, siorbie to, co kapie na ziemię. I to, to o tym można było bardzo dużo posłuchać e, na filmach ludzi, którzy w ten sposób hodują świnki. I to się faktycznie yy, sprawdza, tak? One tutaj potrafią się położyć pod beczką, bo tam jest chłodno, jest błotko i inne mają utrudniony dostęp do tej wody. Także tutaj no, no plusy i minusy. Także nie, nie wiem jeszcze, yy, nie wiem jeszcze jak do tego yy, z biegiem czasu będziemy podchodzić do tego typu poideł. Może jakoś inaczej się to rozwiąże. E, może lepszym rozwiązaniem będzie jakiś taki stojak e, ze smoczkami, albo jakoś, jakoś inaczej to zrobić. Zresztą zobaczymy. Przypuszczam, że każdy system taki smoczkowy będzie działał w ten sam sposób. Musiałoby być po prostu poideł więcej niż, niż świń. Tak mi się wydaje. Także tak. Grunt, jak widzicie, jest bardzo fajnie ryty, użyźniany, regenerowany. Mieszane jest wszystko ze wszystkim. Także bardzo fajnie. One tutaj bardzo lubią ten kąt. Tu pod tymi akacjami. Tu zawsze jest trochę więcej cienia. O. Tutaj Z lewej strony, no spokojnie proszki. Z lewej strony jest ta mamuśka tamtych pięciu. Tamte są starsze, to one już tak nie, nie kombinują. A tutaj jest właśnie z tych trzech macior, które były, e, tutaj odstawione na tą część pastwiska. Tutaj jest maciora numer dwa. No, część się nakarmiła i leży. <laughs> Jak widzicie, bardzo fajnie. Tutaj trójeczka się grzeje na słoneczku. Tam cztery. Oj, cztery parówki. Cztery parówki leżą sobie na matce. Full wypas, pełna natura, dzicz w swej najpiękniejszej pozie, że tak powiem. <laughs> Naturyzm pełną klasą. Że takie rzeczy bardzo fajnie się tu ogląda. To jest, to jest między innymi czynnik, który sprawia ogromną przyjemność tutaj chodząc przy tych świniach i opiekując się nimi, nie? To jest bardzo fajne. Bardzo fajna rzecz. Móc je obserwować w takich naturalnych warunkach. E, ich naturalne zachowania. Nikt i nic im tutaj w tym nie przeszkadza. Cały czas są, że tak powiem, bardzo przyjaźnie nastawione. Cały czas koło nich chodzimy, głaskamy, czochramy. Eee, są bardzo spokojne. Bardzo spokojne. Jeżeli chodzi właśnie o obsługę i tak dalej, nie? Także tak. To są bardzo fajne momenty. Sprawia to, że wszyscy tutaj przychodzą i oglądają i zaglądają. Południe jest takim czasem, gdzie one po prostu leżą. Tak jak tutaj całe stado i świń po prostu ciężko znaleźć jest te świnie. To nie jest ich czas na takie latanie. Najbardziej aktywne są z rana i pod wieczór. I lochy i maluchy. Wtedy one właśnie cyrki odstawiają, bawią się, wygłupiają i tak dalej, i tak dalej. Także tak, z tych trzech ta była druga, tutaj problem, problem porodu nie był, no ta miała problem właśnie z tym porodem, ale tak jak wspomniałem, tu wszystko jest naprawdę super, nic się nie działo, zero powikłań, udało nam się uratować maciorę i jedną, i jedną jej lożkę także. A co będzie dalej, no to zobaczymy oczywiście przy następnych wyproszeniach. E, tutaj była druga z tych ostatnich i ona tutaj dziewięć maluszków urodziła sama bezproblemowo. Eee, też sobie wybrała, bo tam nie wspomniałem, tamta wybrała sobie właśnie tutaj, poszły trzy maciory, trzy budy im rozstawiliśmy w takiej luźnej kompozycji po pastwisku, także wybierały sobie same. Tamta yy, z problemowa to wybrała sobie tą ostatnią tutaj, Najdalej od drogi. Ta wybrała sobie pierwszą budkę najbliżej drogi i po prostu weszła, oprosiła się i, i tyle. I co widzimy, że trzy, trzy, trzy pierwsze dni to one praktycznie nie wychodzą z tych bud, leżą, odpoczywają, tylko karmią młode. Później tam no, troszeczkę zaczynają wyściubiać nosa w to ogrodzenie z siatki i tam zaczynają trochę ryć. Ale tak ogólnie nie mają ochoty odchodzić od prosiaków ani nigdzie indziej dalej. Eee, no ale żeby po prostu tutaj starsze prosiaki nie wpadały, żeby nie spijały siary i tak dalej, i tak dalej, żeby się ta więź nawiązała, no to te siatki stosujemy. Eee, to już, to już jest taka nasza nauka i z praktyki <laughs> wynikająca. Eee, I dobrze się to sprawdza. No, także, także takie rzeczy, takie drobiazgi. No tego będzie, myślę, że coraz więcej w miarę upływu czasu, takich naszych doświadczeń i, i tego, co, co Wam będziemy mogli na ten temat przekazać. No bo jednak taka hodowla pastwiskowa tych świń e, w taki sposób e, no nie jest tutaj w naszym kraju zbytnio popularna. E, I trzeba by ją było właśnie troszeczkę popropagować, po to, żeby, tak jak wcześniej wspomniałem, to w związku z tym, że te przepisy się bardzo pozmieniały i z, ułagodziły taką hodowlę przydomową na własny użytek. To jest coś takiego, tak to należy nazwać, takie świnie na własny użytek. E, to myślę, że to powinno być właśnie popularyzowane, żeby ludzie sobie e, kupowali te prosiaczki do, do hodowli na mięsko mm, dla siebie. Tylko pamiętajcie, że to jest no minimum dwa, dwie sztuki, żeby, żeby im nie było smutno i przykro. Do jeden prosiak się nie będzie chował, bo będzie po prostu za, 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 zasmucony bardzo mocno. Także tak to wygląda. Tutaj mamy y, drugą świnkę y, i tutaj było dziewięć sztuk i wszystkie dziewięć pięknie nam tutaj y, odchowuje. No, tu koleżka jeszcze jeden został i fajno. I nic się nie dzieje. No dobra, oj, to ja wstaję powoli. No, ale mi tyłek przysmażyło. O, tam prosiaki na karmienie już wyszły, już tak słychać z daleka. No tak jak mówiłem, tutaj tę najdalszą budę, ta, która miała problem z porodem, ta, która sama się wyprosiła tamtą pierwszą przy drodze. I tutaj ta ostatnia e, wyprosiła się w środ-, przepraszam, w środkowej budzie. Maluchy też ją próbują tutaj podżerać, a ona sobie spała w dziurze. Ogólne poruszenie w stadzie. Wszystkie prosiaki nagle chcą jeść.
Te piątka też szuka matki. No i ta maciora nam tutaj e, oprosiła się i dała dwanaście sztuk. Ona jest taka, jest nieco taka y, zaborcza, nieco, nieco, nieco y, o, hałaśliwa. Ma nieco złości w sobie. No proszę bardzo. Ona się oprosiła w nocy z wtorku na środę, także dzisiaj jest piąty dzień. No i po raz pierwszy od tego czasu ona sobie wyszła na dworek. No już pięć dni to jest odpowiednio. Zaraz się będzie wściekać, o, bo tutaj też szkodniki. <laughs> Poszły. Poszły. Do swojej matki. Darmozjady. <laughs> Właśnie dlatego muszą być yy, izolowane przez pierwsze kilka dni, bo inaczej po prostu siara zostanie spita przez, przez inne yy, prosiaki. A te, które są w budzie jej, no to są jeszcze, że tak powiem, nie, nie zaaklimatyzowane, nieprzyzwyczajone. Także tutaj dwanaście prosiaczków yy, dała i dwanaście jak na razie odchowuję. Zobaczymy, co będzie dalej. Nic się tutaj złego z nimi nie dzieje. No i oby tak zostało. Tamte poszły, zobaczcie, one idą do, do matki, one szukają tą swoją matkę. Ale trójka nie. No sio, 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 sio. Sio, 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 sio. Sio, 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 sio. Sio, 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 sio. Sio, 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 mówię. Sio. Sio. Poszły. Złodziejaszki. Mleka nie ma. Matkę szukać. <laughs> O. O, już. Widać, że są starsze. Takie okrąglaki. No i już matkę znalazłem. O, no proszę bardzo. <laughs> Tamte też już wszystkie się rzuciły na karmionko. Czasami, no nie, nie zawsze jest tak jak teraz. Bo czasami jak się wszystkie naraz rzucą i nie mogą się tam dopchać, yy, mieszają się, albo po prostu położy się jedna w miejscu, gdzie wszystkie są do kupy. To jest taki hałas i kociokwik, że hmm, naprawdę na całą okolicę słychać. No ale tak to jest przy świniach. Świnie to nie owce, troszeczkę hałasują. Maciora pierwsze co robi po wyjściu, szuka wszystkiego, co jest zielone, no bo tego jej brakowało. Miała cały czas dostarczane zbo- ziarna zbóż ee, i wodę, ale jednak zielonki brakuje. Ja tu sobie odkręcę. O, także widzicie, <clears throat> Maciora od razu wraca do rycia. Tutaj maluchy, to one może dzisiaj wyjdą, a może dopiero jutro. No bo one takie jeszcze są niechętne do wychodzenia. <clears throat> I wtedy dopiero zaczną tutaj zwiedzać świat i okolice. Maciora będzie do nich wracała, e, będzie je karmiła, później one same będą ją pilnować, albo ona je, bo jak za długo, one też potrafią gdzieś pójść, schować się e, i sobie leżeć. Jak za długo to trwa, to one też chodzą i szukają, bo się zaczynają denerwować, że one mają mleka pod dostatkiem w cycach, a maluchów nie ma. Jak widzicie, tam wcześniej z daleka okrąglaki. <laughs> Już akcja karmienia była, ale tutaj jeszcze dwa nie dopasły się. Na stojąco normalnie doją skubańce. No, tamte już podjadły i z powrotem widzę. Część tylko jest, reszta poszła do budek. No, także to tyle. Takie chwil kilka yy, takich codziennych widoków przy świniach, trochę tam obowiązków, trochę pracy, obserwacji i takich tam doświadczeń i różnych innych. Także mm, zachęcam do zapoznania się z, ze złagodzonymi przepisami, jeżeli chodzi o e, hodowlę, hodowlę świń na własny użytek.
Bo to jest bardzo duża zmiana. Ja tam sam jeszcze nie jestem do końca z tym obeznany, ale jak już tam się ogarnę, to na którymś nagraniu to mm, wspomnę o tym. No i to chyba, to chyba tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z BioFarmaKolin. Zapraszamy osoby chętne do zakupu takiej krzyżówki do własnej hodowli loszek czy, czy, czy knurków, wieprzków. To będą kastraty na priwa. No i zachęcamy ogólnie do, do takiej pastwiskowej hodowli zwierząt. Mamuśka zrobiła rundkę. Idzie jeszcze? Nie. Idzie. Zaczyna znowu padać. Żniwa w tym roku super, naprawdę. No, jest bardzo zaborcza. Eee, jedyna z tych dziewięciu, gdzie taka mocno, mocno pilnująca e, swoje młode jest. Nie to, że tam jakiś tam huczy czy coś, ale jednak macha tym ryjem, nie? Od, odgania, separuje po prostu nas od, od maluchów. Ale to dobrze, to dobrze, no niech pilnuje. Po to ona jest matką, żeby dbała o swoje młode. Także tak to wygląda. O, zaczyna padać, to dupa po robocie. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie, zachęcam do komentowania, subskrybowania, komentowania, dzielenia się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, cześć!